Chciałbym się podzielić dobrą wiadomością z, z Państwem i mieszkańcami Elbląga. Firma Acoustics podpisuje dzisiaj umowę na zakup działki na Modrzewinie, na której zamierza w najbliższym czasie wybudować zakład produkcyjny, który będzie zatrudniał kilkanaście osób. Także jest to dobra wiadomość. Jest to czwarta firma, która zbuduje zakład. Zaczęła tutaj od E P T, a teraz się rozwija, pozyskuje dużo zleceń, w związku z tym potrzeba pomieszczeń i stąd ta decyzja. Ja się bardzo cieszę, że pan dyrektor i właściciele firmy podjęli tą decyzję. Mam nadzieję, że to nie jest ostatnia firma w tym roku, która, która podejmuje tak dobre decyzje dla miasta Elbląga.